Państwo roli opiekuna ludzi starszych powoduje ogołocenie rodzin ze środków i utratę ważnego motywu do posiadania dzieci, a więc osłabienie motywacji dla tworzenia rodziny i dobrego wychowania. Teraz drugi czynnik interwencji państwowej, który osłabia rodzinę, będzie edukacja. Otóż jeżeli mamy dzieci, to normalnie chcemy, żeby się z nimi tak dobrze porozumiewać. Tymczasem formowanie dzieci odbywa się przede wszystkim przez szkołę. Jak długo ta szkoła sprowadzała się do nauki czytania, pisania i rachowania, jak to jeszcze było 100 lat temu, to cała reszta jakby wychowania, kształtowania dzieci odbywała się w rodzinie i w kościele i wtedy ta harmonia między rodzicami a dziećmi była w zasadzie zachowana, mimo naturalnych różnic międzypokoleniowych i różnych tam i różnicy między ludźmi starszymi a młodszymi. Natomiast gdy szkolnictwo się rozwija i coraz więcej podejmuje dziedzin, gdzie większość ludzi kończy szkołę średnią, czyli nie uczy się 4 lata, tylko 12, a potem jeszcze studia, okazuje się, że program państwowy wywiera większy wpływ na umysły młodych ludzi niż rodzice. W związku z tym, po pierwsze, rodzi się napięcie, bo rodzice mogą myśleć co innego niż nauczyciel. Po drugie, oddając dzieci do szkoły, właściwie wypuszczamy je z rąk. Dzieci są uczone czego innego, niż byśmy chcieli. Już skrajny przykład oczywiście to jest wychowanie seksualne, no ale są jeszcze inne dziedziny. Niekoniecznie ktoś może być zachwycony ideą europejską, a propaganda europejska w Polsce to się zaczyna już w przedszkolu. W związku z czym rodzina traci znaczną część swoich funkcji wychowawczej i edukacyjnej w zakresie formowania młodych ludzi, a przejmuje ją władza państwowa, która ustala programy. Jak wiadomo, państwo ma praktycznie monopol edukacyjny. Istnienie szkół prywatnych trochę tu poprawia sytuację, tylko trochę, ponieważ one też są zobowiązane do realizowania państwowego programu. Czyli tej wolnej szkoły jest w gruncie rzeczy niewiele. Nawiasem mówiąc, we Francji właśnie bardzo trafnie szkoła katolicka to się nazywa potocznie nawet szkoła wolna. No bo taka właśnie jest. Kościół niestety, muszę powiedzieć, trochę tu oddaje pole, bo to organizowanie szkół jest w tej chwili na dalszym planie. Niektóre zakony jeszcze o tym pamiętają, ale to no, nawet w Polsce, gdzie trochę się odzyskuje nieruchomości kościelne, to rzadko kiedy tworzone są w tych budynkach szkoły.
Trzecia dziedzina to jest regulowanie życia rodzinnego. Otóż, jak wiadomo, prawo małżeńskie rodzinne było dawniej dziedziną prawa tak zwanego prywatnego albo kościelnego. Czyli nie, władza państwowa nie zajmowała się nawet rejestracją obywateli, do rewolucji francuskiej to się nastąpiło w Anglii może wcześniej tak naprawdę. Były jakieś tam rejestry lokalne, bo ja mieszkał w pewnym mieście, ale to tyle. Następnie małżeństwa były zawierane w kościele i to była normalna, przyjęta forma małżeństwa. Było prawo spadkowe oczywiście i to ze względu, ponieważ to były sprawy majątkowe, to zwykle władza państwowa to regulowała. Natomiast jak się mają odnosić do siebie członkowie rodziny, czy sprawa rozwodu, czy ważności małżeństwa, w małym stopniu należała do państwa. W jednych społecznościach to było w ogóle prawo prywatne, czyli rodziny załatwiały to między sobą, w kulturze europejskiej raczej Kościół, ale w każdym razie to nie była dziedzina państwowa. No i państwo to upaństwowiło w pewnym momencie, tam zwłaszcza od rewolucji francuskiej, ten proces bardzo postąpił, monarchii oświeconych, ten proces postąpił naprzód. Ale to nie tego się, czyli państwo zaczęło decydować, czy małżeństwo może być zawarte, na jakich warunkach i kiedy może być rozwiązane. Często wkraczając brutalnie w zwyczaje i dotychczasowe. Bo to przecież jeżeli się wprowadza na przykład w katolickim kraju rozwody, to co to znaczy? Że ludzie się zobowiązali uroczyście do małżeństwa nierozerwalnego, po czym przychodzi rząd i co mówi? A to teraz tam pozwolimy się rozwodzić, tak? Czyli zachęca do zrywania, zamiast chronić umowy, zachęca do ich zrywania. Ułatwia to. I decyduje o tym, kiedy umowa może być zerwana. To jeżeli chodzi o rozwody. Teraz następny etap obserwujemy teraz, to jest nadzór nad sposobem wychowywania dzieci. Bo jeszcze do niedawna to poza państwo nie wkraczało w proces wychowawczy, poza, tak powiem, oczywistymi nadużyciami czy w rodzaju maltretowania dzieci. Natomiast w tej chwili mamy już wszystko uregulowane. Przepisy tam, wzorem, który było prawodawstwo szwedzkie, norweskie jest, nie znam akurat tej sprawy, ale zdaje się, że podobnego typu, aczkolwiek jest egzekwowane w sposób bardziej umiarkowany, jak mi tu mówiono, ale to tylko powtarzam, co mi powiedziano. W Polsce wprowadzono te takie restrykcyjne przepisy, prawda, gdzie przemocą w rodzinie okazuje się nawet częste kracenie dzieci. Przy czym jest to naturalnie w tej chwili przepis całkowicie martwy. Podejrzewam, że tak nadal będzie, bo polscy funkcjonariusze nie będą chcieli tych nonsensów egzekwować, ale już teoretycznie w tej chwili nie można dać rozwrzeszczanemu przedszkolakowi klapsa. Otóż Czy to jest, nawet ktoś może oczywiście uważać, że dzieciom klapsów nie należy dawać i w związku z tym niechże ich nie daje. Ja nie mam nic przeciwko temu, tylko dlaczego zwolennik takiego poglądu ma nasyłać urzędników państwowych na sąsiada, który uważa, że nieznośnemu dziecku czasami klaps się przyda. W każdym razie, niezależnie od tego nawet, czy te reguły, które państwo ustanawia, są słuszne, czy niesłuszne, obserwujemy proces wzięcia rodziny pod lupę. Każdy w ten raz powód, teraz będzie już pretekst do nadzorowania, jak to się ładnie mówi, monitorowania rodzin, zakładania im tajnych teczek i tak dalej. To się robi w wielu krajach, które się uchodzą za wolne i demokratyczne. Otóż nie można być tak, żeby to zjawisko nie osłabiło rodziny. Jeżeli w rodzinie można mieć do siebie zaufanie, jeżeli rodzice z jednej strony ponoszą odpowiedzialność za skutki wychowania dzieci, bo przecież jak nastolatek narobi szkód materialnych, to rodzice muszą zapłacić, prawda? No to tak samo jeszcze, ale odejmuje im się metody wychowawcze, wskazując, że narzuca się jako obowiązkowe wychowanie permisywne, którym pobłażliwe. To taka jest teoria pedagogiczna wywodząca się notabene od pana Rousseau, który własne dzieci, które miał ze służącą, oddawał do przytułku, ale bardzo pięknie pisał o tym, jakie są wspaniałe i śliczne dzieci i dobre i jak nie należy krępować ich rozwoju. W tym duchu cała ta pseudopedagogika współczesna się rozwinęła. Otóż władza państwowa uznała tą teorię za swoją i próbuje ją egzekwować. Mniejszym lub większym powodzeniem, w zależności od kraju. Bo oczywiście ludzie mają poczucie niezależności i uważają, że do ich rodzin władze się wtrącać nie powinny, więc robią po swojemu, no ale władza próbuje. A że ludzie stawiają opór, no to będzie się ich nadzorowało, będzie się im wypytywało sąsiadów, potem może jeszcze kamerę nam założą, prawda, i tak dalej. To tak ubocznie, to te przepisy o molestowaniu to też mają podobną funkcję, bo już prawda, nie, w tej chwili może być karalne zagadywanie koleżanki w pracy. Zastanawiam się, czy prawda, jak moi rodzice się w pracy poznali, to nie wiem, czy w obecnej Ameryce by mojego taty albo mamy nie zamknięto. Nie wiem którego, bo nie wiem, które zaczęła. To wszystko, proszę Państwa, składa się na to, że granica między państwem a rodziną się przesuwa, tak jak morze zabiera ląd i wymywa coraz nowe kawałki i się do morza osypują Brzegi lądu, to tak samo tutaj coraz więcej jest państwa, coraz mniej rodziny. Bo albo, albo. Jeżeli państwo reguluje te dziedziny, które zajmuje się nimi, które należały do rodziny przedtem, to rola rodziny musi osłabnąć. No a jeżeli w rodzinie ani właściwie nie zabezpiecza się bytu na przyszłość, jeżeli się w rodzinie nie kształci, w małym stopniu tylko wychowuje, a jeżeli to wychowuje według państwowych wzorów, no to tej rodziny zostaje ogryzek i w związku z czym trudno się dziwić, że rodziny są słabe. Bo mają mało zadań i mało środków, w związku z czym stają się społecznościami mniej ważnymi niż scentralizowana społeczność państwowa, która ze swojej strony nie potrafi rodziny zastąpić, bo to wszystko, co robi na miejsce rodziny, jest ułomne. Wychowanie, wiadomo, jak wygląda wychowanie państwowe dzieci w domach dziecka, prawda? Rodziny zastępcze są nieco lepsze, ale już teraz też w Szwecji już po 30 latach zaczęli wychowankowie tych rodzin zastępczych zaczęli wytaczać procesy, bo pokazali, że dano ich nieodpowiednim rodzicom zastępczych i czy rodzinom i mali dzieci zmarnowane. To zacząłem od tego, żeby Państwu uświadomić, że cała jest taka przypływ, taka powódź, która zalewa tą rodzinę i która jest sterowana przez władzę państwową. Część tych rządzących to może ma tam intencje takie, że uczciwe, że myśli, że w ten sposób będzie lepiej. Tym niemniej przekonanie, że państwo poprawia nasze życie, że się nami opiekuje, jest przekonaniem błędnym i szkodliwym, ponieważ państwo nie do tego służy. Państwo powinno zapewnić bezpieczeństwo, a jeżeli zajmuje się wszystkim, to zajmuje się źle. Druga dziedzina, o której chciałem powiedzieć, to są te zmiany obyczajowe, o których się pamięta w pierwszej kolejności. Ale znowu, te zmiany obyczajowe w postaci tego, co się pokazuje w mediach, wymienię znowu na końcu, a zacznę od tych, które są mniej pamiętane. Mianowicie zmiany społeczne, które rzeczywiście podważają rodzinę, a które mają charakter obiektywny, już tym razem nie zależą może od inicjatywy parlamentów, to są takie. Po pierwsze, praca poza domem. Jak się ludzie razem pracowali na gospodarstwie, to się zżywali bardziej. Jeżeli mieli warsztat czy sklep, to też się zżywali bardziej. I dziś też takie małżeństwa rzadziej się rozpadają.
Natomiast jeżeli żona wybiega, prawda, albo mąż o 5:30 rano i z dziećmi się nie pożegna, bo jeszcze śpią, przychodzi potem gdzieś tam w stanie dużego zmęczenia o 5, 6, dzieci cały dzień były w szkole i świetlicy, to gdzie tu więź rodzina? No jeszcze potem telewizor. No bo jak ktoś patrzy w telewizor, to nie patrzy w tym samym czasie w twarze żony i dzieci. Jeżeli słucha, co mówi telewizor, to nie słucha tego, co mówią żona i dzieci. To już przeskoczyliśmy jakby już do sprawy mediów, ale znowu zwracam uwagę nawet nie na to, co w mediach mówią, tylko że one są. Że telewizor zajmuje, kontakt z telewizorem, jest, i to właśnie taki bierny i bezmyślny, zajmuje czas, który dawniej poświęcano na kontakty między ludźmi. I ja to jedno i drugie zilustruję opowieściami mojego dziadka z miasta Suwałki przed pierwszą wojną światową. Nie wiem, czy ktoś jest z tych okolic. Otóż z relacji, a dziadek żył bardzo długo, bo 97 lat, więc miałem dużo okazji z nim porozmawiać, zresztą mieszkałem z nim wiele lat. Otóż z czego dziaduś mówił, wynika, że on po pierwsze, że wszyscy pracowali blisko domu albo w ogóle w domu. Albo niedaleko, prawda? Tata nauczyciel miał 5 minut do szkoły. Po drugie, nie było żadnego kina, już nie mówię o telewizji ani radiu.